Dzień dobry, znajdujemy się na obiekcie Krakowskiego Szkolnego Ośrodka Sportowego, gdzie odbywa się finał półkolonii, który organizowaliśmy razem z Międzyszkolnym Ośrodkiem Sportowym Wschód. Uczestnicy wraz z opiekunami, nauczycielami fantastycznie się bawili na zajęciach sportowych, a dzisiaj przyszedł czas na finał, gdzie główną nagrodą jest wycieczka do Disneylandu.
Punktem kulminacyjnym będzie losowanie wycieczki do Disneylandu. Szanowni Państwo, godzina 17. Startujemy z losowaniem.
Wspinałam się na tej spinaczce. Tam dosięgłam.
Nie bałaś się?
Nie.
A jak było?
Super.
Tata poleca?
Polecamy jak najbardziej.
Co tam robiłaś na takiej półkolonii?
Zjeżdżałam na zjeżdżalni wodnej. Graliśmy na boiskach w piłkę, graliśmy we flagi. Byliśmy na basenie i grałyśmy w tenisa.
A jak było na półkoloniach? Nie, proszę Państwa, to jest najlepsza rekomendacja tego, co robimy.
Szanowni Państwo, emocje już sięgają prawie że zenitu, a to jeszcze nie rozpoczęliśmy tego losowania. Godzina 17, już coraz bliżej.
Losujemy. Mam nadzieję, że wszyscy wygracie.
Dzień dobry, szanowni Państwo, to naprawdę fantastyczna impreza. My się bardzo cieszymy, że tyle dzieci uczestniczyło w tych półkoloniach. To było 1,5 tysiąca dzieciaków. Zajęcia były bardzo bogate, odbywały się na tym ośrodku i na ośrodku w Nowej Hucie. I ja mam nadzieję, że wszystkie dzieci są zadowolone. Jesteście zadowolone? To była najlepsza rekomendacja tych zajęć. Dziękuję bardzo.
Nagrody, deskorolka. Kolejny numer 4146. Oczywiście, kochani, wielkie brawa, kolejna zwyciężczyni w naszej loterii.
To już troszkę lepszy sprzęt, większy. Wielkie, wielkie brawa. Kolejny zwycięzca. Rower dalej czeka. O, wielkie, wielkie brawa. Szanowni Państwo, jest tutaj na tym finale około 600 osób, 700 może, a w całych półkoloniach wzięły udział 1500 dzieciaków. Na 9 turnusach bawili się w Krakowskim Szkolnym Ośrodku Sportowym oraz Międzyszkolnym Ośrodku Sportowym Kraków Wschód. Szanowni Państwo, jeszcze tutaj maszyna musi dobrze zamieszać, żeby tu nie było wątpliwości, bo gra się toczy o porządne rzeczy. Wycieczka do Disneylandu dla 3 osób i zobaczymy, kto w tym roku będzie szczęśliwym zwycięzcą. Losujemy. Mamy zwycięzcę! Szanowni Państwo, wycieczka do Disneylandu za pierwszym razem poszła.